Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. Siedzę w domu za stołem przed wielkim pudłem, w którym przyjechało do mnie jedzenie, którego przydatność pod kątem trudnych czasów chciałem przetestować. I do obejrzenia tego testu właśnie Was zapraszam. Miałem powiedzieć, zanim powiem, co to jest, to otworzę, ale przecież w tytule filmu na pewno znajdzie się potem informacja, co ja tak naprawdę testuję, w opisie także, więc pewnie to trochę głupio zabrzmi. Niemniej jednak, ważna informacja. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania odnośnie tego, co tutaj jest, skąd ja to wziąłem, ile to kosztuje i tak dalej, to jeśli nie znajdziecie tej informacji na filmie, bo będziecie go przewijać, to cofnijcie na ten moment, który przewinęliście, albo po prostu zajrzyjcie do opisu. W opisie pod filmem znajduje się zazwyczaj cała masa przydatnych informacji, których nie da się znaleźć na filmie. No dobra, no dobra. Widać, widać, widać. Dobra, sprzątnijmy to pudło. Wyciągnijmy jeszcze tylko drugie pudełko, a to sprzątnijmy. Mana jest jednym z wielu dostępnych na rynku preparatów żywieniowych tak zwanej żywności zastępczej, czyli czegoś, co się je, a może raczej powinienem powiedzieć pije, zamiast normalnej żywności i co w teorii dostarcza dokładnie te same składniki odżywcze, co warzywa, kartofle, chleb, mięso, a także piwo. Teoretycznie rzecz ujmując, jedzenie z takiego pudełka powinno wystarczyć do przetrwania dowolnie długiego czasu, bo powinno być w stanie zaspokoić wszystkie potrzeby żywieniowe człowieka. I dlatego właśnie my się mu przyglądamy. Żywności tego typu na rynku jest sporo. Najpopularniejszym preparatem jest zapewne Soylent. Inne marki, które można kupić, to m.in. Jake albo właśnie Mana. Dlaczego zdecydowaliśmy się na ten konkretny produkt? Pisaliśmy do kilku firm, które tego typu żywność produkują, żeby nam udostępniły paczkę do testów, do miesięcznego testu, taki jaki właśnie chcemy zrobić. Oczywiście nikt nie odpowiedział. Więc uznaliśmy, że kiedy już mamy wydać pieniądze na zrobienie takiego testu, to wydamy je możliwie blisko za naszą granicą, czyli właśnie w Czechach, bo Mana produkowana jest w Czechach. No i stąd ten pomysł, żeby kupić akurat to jedzenie. Być może inne mają lepsze smaki, być może inne są nieco bardziej wartościowe z punktu widzenia niektórych składników odżywczych. Nie jestem dietetykiem z wykształcenia, więc nie mam dostatecznie dobrej wiedzy, żeby móc zabierać głos w takiej dyskusji. Ja kupiłem zestaw na 4 tygodnie, czyli na 28 dni, razem ze Starter Kit, czyli taką butelką BPA free, czyli bez BPA i taką oto miarką.
O, naklejka tu jest jeszcze na butelkę, dobra. Taką oto miarką, którą się odmierza proszek, z którego... Jakiś kurz tu jest, fu. Z którą się przygotowuje później ten posiłek. Posiłek ma formę właśnie takiego to no, koktajlu, szejka. Obstawiam, że smakuje jak zmielony papier zmieszany z mąką i cukrem, ale może się zaskoczę. Dobra, zobaczmy, co jest w takim kartoniku. Taki karton wystarczy na tydzień przy założeniu, że to jest dieta 2000 kalorii. Ja zakładam, że tyle właśnie jedzenia potrzebuję. Bo jest zima, jest smog. Ja ostatnio mało chodzę, bo przecież nie będę chodzić po mieście tylko po to, żeby wdychać smog. A więc jak odrobinę schudnę, to też tragedii nie będzie. Dobra, co my tu mamy? Takie bardzo fajne saszetki z zamknięciem strunowym, hermetycznie zamknięte. Widać 2001 kalorie na opakowanie. Jedna porcja na dzień to jest taki olej, tak, plus właśnie ta saszetka. Dobra. Zróbmy tu porządek. Instrukcja obsługi jest na tej karteczce. Po niemiecku, po angielsku. Optymalna to jest 300 ml wody plus dwie łyżeczki tego proszku, plus jedna miarka tego oleju i to daje 400 kalorii, czyli jeden normalny posiłek. Możemy sobie robić posiłki od 200 do 1000 kalorii. Są tu jeszcze jakieś sugestie odnośnie tego, z czym można manę mieszać, żeby dodać tam jakieś owoce, na przykład 3 truskawki, jednego banana, jedno kiwi i z wodą sobie robić normalne posiłki. Natomiast ja dochodzę do wniosku, że nie będę się w to bawił zupełnie. Będę jadł wyłącznie tę żywność z torebki przez najbliższe 28 dni. Kiedy zaczynam ten film, jest 7 stycznia, czyli sobota. Czyli teoretycznie do następnej soboty powinienem jeść tylko i wyłącznie 5 posiłków tego typu dziennie. Tu jest napisane, że zmiana diety niekoniecznie daje same pozytywne skutki. I tutaj jest taka rozpiska, jak w ciągu tygodnia dojść do właśnie 5 takich posiłków. Ja pójdę na całość i zacznę od razu jeść wyłącznie to. Dobra, spróbujmy w ogóle, jak to smakuje. Wypadałoby to umyć chyba, nie? Idę to umyć. Dobra, pojemnik umyłem. Zacznijmy od wlania wody. Mam wodę w pojemniku z miarką, ale to butelka od Many też jest z miarką, więc nie będę miał problemu. Przyznam szczerze, że przypomina to troszkę przygotowywanie mleka modyfikowanego dla niemowlęcia. Kiedyś opiekowałem się niemowlakiem i pamiętam, jak to się robi. Określoną ilość... Ile mam tutaj wlać tej wody na normalny posiłek? 400... Nie. Regular. Regular meal, 400 kalorii. 300 ml. To niedużutko tego, to tak, ta butelka jest trochę na wyrost, ale rozumiem, że ona jest też dla tych większych dań. Teraz tak, tu jest ile tego oleju mam wlać? Jedną miarkę.
Na pewno będzie to smakowite, jak doleję olej do wody. No, jak patrzę na skład, czyli algal oil, soy protein, isolate, isomaltulose, oat fiber, to na pewno będzie to smakowite. Zobaczymy. Jak to odmierzać? Znaczy co, mam wlewać trochę i patrzeć, czy to już? <laughs> Jeszcze. Dobra. Pachnie trochę wanilią. Ale tak jak taki aromat waniliowy, ale tak odrobinę, nie tak intensywnie jak taki zwykły aromat waniliowy, ale tak odrobinkę pachnie wanilią. Pachnie jak zmielony papier, naprawdę pachnie jak zmielony papier. Fu. Ile mam tego wsypać? Dwie łyżki. Przyznam szczerze, że nie jest łatwo wsypać całą taką miarkę, nie rozsypując tego dookoła. Może trzeba to przechylić. O. No, no. Krzyś, mądre to to nie było za bardzo. No dobra. Teraz trzeba to zamieszać. W ogóle, dlaczego taki produkt żywieniowy? Po co w ogóle tego typu rzeczy kupować na trudne czasy? Bo żywność na trudne czasy, zapas żywności na trudne czasy powinien być możliwie kompletny, możliwie tani, dający się zjeść na co dzień i oczywiście oprócz jeszcze innych czynników, dobrze byłoby, gdyby dało się go łatwo przygotować. No i taka żywność, która wymaga do przygotowania tylko wymieszania z wodą, wydaje się być pod tym kątem optymalna. Pytanie tylko, czy ma to sens? Czy robienie żywności z tego akurat produktu, czy z takich produktów ma sens? A nad tym zastanowimy się pewnie nieco dalej w trakcie tego testu czterotygodniowego. No, wygląda to, powiem szczerze, ohydnie. Nie wiem, czy to nie był błąd, że ja kupiłem akurat tę markę, bo ta marka, z tego co pamiętam, nie wyróżnia się jakimś smakiem szczególnym. To znaczy inne chyba Jake'a można kupić w kilku różnych wariantach smakowych. No ja kupiłem w końcu Manę. Zobaczymy. No. O Jezu, ochystwo. Pachnie jak owsianka. O Jezu, smakuje jak No gdybym wam powiedział, że mi to smakuje, to nie byłbym szczery. Ale też nie mogę powiedzieć uczciwie, że to jest coś obrzydliwego. No ja smaku przypomina mi to owsiankę. Ja owsianki nie znoszę. No ale jakoś da się to wypić, zjeść. Ale że miał to jeść 5 razy dziennie. 140 kolejnych posiłków, że miał jeść takich. Przypomina mi się film Mordena, który testował dostępne w Karluchu racje żywnościowe Seven Oceans. Tu znajdziecie ten film. No i Morden stwierdził, że właśnie jedzenie przez dłuższy okres takich racji byłoby kłopotliwe. Nie wiem, czy dam radę jeść to przez 4 tygodnie. Zobaczmy. W ogóle jestem głodny strasznie, bo jest koło godziny 2, a ja dziś jeszcze nic nie jadłem. Znaczy oprócz śniadania, bo wstałem trochę późno. I to jest moje drugie śniadanie teoretycznie, czy tam obiad. Zastanawiam się, czy jestem w stanie zjeść 5 miarek tego produktu w ciągu dnia. To gdzieś muszę zjeść przynajmniej trzy takie porcje. No nie wiem, nie wiem. Ale napełnia żołądek dosyć sprawnie. Skonsumowałem niecałą połowę, a już mi się nie chce jeść. Może to po prostu mój mózg podpowiada mi: Krzyś, Krzyś, tego się nie je. Nie, nie, nie sądzę. Naprawdę przydałby się tu jakiś smak. Jakiś, nie wiem, może będę do tego dodawał cynamonu czy czegoś, bo będę dodawał do tego cukru. To oczywiście stanie się to bardziej słodkie, ale też zaburzę sobie ten wsad kaloryczny. A w ogóle założyłem sobie, że jedząc tylko tę żywność nie będę na przykład pił napojów gazowanych, ani słodził kawy i herbaty. W ogóle ostatnio piję mało kawy i herbaty, ale jak będę je pił, to nie będę ich słodził. Więc moje życie będzie miało smak tylko i wyłącznie many przez najbliższe 4 tygodnie. No bo piwa też nie powinienem pić, tak? Po co pić piwo w sytuacji, w której mam takie coś do jedzenia? Piwo to też są kalorie i składniki odżywcze. Jak to wygląda cenowo, zapytacie? Za dostawę na 4 tygodnie i te gadżety zapłaciłem chyba 201 euro z przesyłką kurierską do domu. Karton był dosyć spory, więc widać, ile tego było. Natomiast kiedy się później dokupuje kolejne porcje, to już się dokupuje bez tego i tej miarki, to tam wychodzi odrobinę tańsze, to nieco ponad 180 euro, z tego co pamiętam. Czyli jakby to policzyć, to jeden posiłek kosztuje, powiedzmy, znaczy jeden dzień kosztuje tam 30 kilka, czy niecałe 40 zł. Czy to jest dużo? No, biorąc pod uwagę to, że to są pieniądze, które sami wydaliśmy na to, żeby przetestować ten produkt, to dużo. <laughs> Ale jak na przykład policzy się, że człowiek jedząc gdzieś obiad w pracy na mieście, wydaje na niego na przykład kilkanaście złotych, do tego jakąś kanapkę, do tego jakąś, nie wiem, jakiś napój z automatu, to już wygląda całkiem nieźle w odniesieniu do tych wydatków, które możemy czynić na mieście, kupując żywność. Jedząc takie coś oczywiście też oszczędzamy czas, ponieważ nie trzeba przygotowywać posiłków, tylko sobie po prostu mieszamy to z wodą. Nie trzeba chodzić do sklepu po chleb, wędlinę, po kartofle i mięso, gotować obiadów, tylko po prostu jemy coś takiego cały czas.
Ale czy to są dostateczne zalety, żeby zrezygnować z mięska, z owoców, z warzyw, z suróweczek, z frytek, z piwka? Naprawdę jestem pełen obaw, jak nam ten test wyjdzie. Tym lepiej, bo im więcej obaw, tym na pewno będzie on ciekawszy. Dobra, kończę to jedzenie i kończę flaszkę i do domu. Całe szczęście, że to jest trochę słodkie, bo w przeciwnym razie to by się tego nie dało zjeść. Dobra, i po jedzeniu, po obiedzie teraz trzeba tylko umyć naczynia, czyli pojemnik i zetrzeć ten pył ze stołu. Nie muszę myć garków, nie muszę myć talerzy, tylko pójdę to opłuczę. To na pewno jest wielka zaleta dla kogoś takiego jak ja.
No dobra, słuchajcie, jestem już po zjedzeniu całego jednego dnia tej many. Właśnie przed chwilą nagrałem Q&A, a więc mogę kilka słów na temat tego powiedzieć. Zjadłem cały jeden dzień, czyli 5 posiłków i jeszcze dziś jeden. Co zauważyłem do tej pory? No to nie jest to smaczne. Da się to zjeść, ale na przykład nie jestem w stanie pochłonąć całego takiego 300 ml posiłku za jednym zamachem. I ja to po prostu sobie tam stoję gdzieś przy komputerze, to sobie tak popijam co trochę, tak? I po jakimś czasie, jak skończę pić, albo nawet jak nie skończę, uświadamiam sobie, że jestem głodny. Bo jakbym zjadł normalny posiłek, to jakoś tak na dłużej został w żołądku może, nie wiem. W każdym razie mam wrażenie, że przez to, że ja to jem, piję, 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 popijam przez cały czas, to jakoś tak inaczej robię się głodny. Na razie żadnych efektów, jeśli chodzi o to, o czym ostrzegano na ulotce, w sensie przyzwyczajenia się mojego organizmu do większej ilości błonnika, nie zauważyłem. Próbowałem dosypywać do tego dania cynamonu. Nic to nie zmieniło, jest tak samo smaczne, czy też niesmaczne. No, po prostu jest jakie jest. Zobaczymy. Na razie mnie jeszcze nie ciągnie do innego jedzenia. A też jeszcze do tej pory przez te całe ostatnie 24 godziny, nawet więcej, bo 28 godzin temu zjadłem pierwszy posiłek. Nie piłem też nic ponad to, co skonsumowałem razem z tym posiłkiem. Może to za mało, ale tak na razie było, pewnie się to zmieni. Chociaż pewnie będę pił same herbaty i kawę bez cukru. Obrzydlistwo. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Także tyle, jeśli chodzi o pierwszy dzień jedzenia many.
Minął miesiąc od pierwszego filmu. Miesiąc, który miał być miesiącem testu tej żywności. No a potem, że jest niezjedzona, domyślacie się pewnie, że nie dałem rady jeść tego przez miesiąc. Rzeczywiście, udało mi się jeść wyłącznie te posiłki przez pierwszy tydzień z założonego miesiąca. Potem się trochę pochorowałem, dopadłem jakieś przeziębienie i gorączka. Wiadomo, że jak mężczyzna ma 37,5, to już zaczyna umierać. No więc ja w obliczu tej nieuchronnej śmierci pomyślałem sobie, że lepiej i zdrowiej byłoby jeść rosołek i czosnek niż jakiś proszek zalewany wodą i takim tłuszczem. Więc odpuściłem to sobie na kilka dni.
Przez ten tydzień przywykłem do smaku tego jedzenia. Nie mogę powiedzieć, żeby ono zaczęło mi nagle smakować. Nie smakowało mi. Ale nie smakowało mi mniej niż na początku. Dziś jestem już w stanie jeść to bez żadnego problemu. Ale wciąż nie jest to coś, co mi smakuje. Natomiast potem, kiedy się wygrzebałem z tej choroby, zacząłem jeść te posiłki codziennie rano na śniadanie. I tak zostało aż do dziś. Do dziś rano, zamiast sobie robić kanapki do pracy, biorę tę butelkę, wlewam wodę, wsypuję co trzeba, wlewam i tak dalej. I mam z tego później śniadanie, czyli pierwszy posiłek, który zjadam w ciągu dnia. Żeby wzbogacić sobie czy poprawić smak tego produktu, zacząłem dodawać do niego mrożonych owoców, bo takie było mi najłatwiej. Jakieś tam truskawki, maliny, czarna porzeczka chyba i coś tam jest jeszcze w tej mrożonce akurat, którą kupiłem parę razy. I odrobinę tych owoców tam wrzucam do tej wody, zasypuję, zalewam tym olejem, miksuję to sobie rano. No to już nie jest krótsze niż, to już nie trwa krócej niż zrobienie kanapek, ale generalnie czasami ludzie sobie robią różne wynalazki. No to ja sobie robię właśnie manę z owocami. I to sobie później jem. Natomiast pozostałe posiłki zjadam normalne. Przez ten tydzień, kiedy jadłem wyłącznie te posiłki, było mi naprawdę niełatwo. Nie dlatego, że to było niesmaczne, nie dlatego, że czułem, że mi czegoś brakowało. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że zapachy tego normalnego jedzenia. Jak szedłem z kolegami na obiad na stołówkę i oni tak się troszkę podśmiewali ze mnie, że oni sobie wcinają jakiegoś tam schabowego z kapustką, albo jakieś fryteczki, albo nie wiem, coś innego. Tatara nawet. A ja muszę siedzieć i jeść taką paszę, <laughs> jak zacząłem się z tego naśmiewać. No więc oni troszkę też tak sobie ze mnie żartowali. Było mi trudno właśnie widząc, co oni mają fajnego na talerzach i widząc, co ja mam w tym moim pojemniku. Ale wytrzymałem przez tydzień, nie jedząc niczego innego. Nie czułem żadnych dolegliwości żołądkowo-jelitowych, nic takiego. To, że tam, że się pochorowałem, to zupełnie nie wiąże tego z tym jedzeniem, bo no, nie sądzę, żebym się jakimś przeziębieniem mógł zarazić od takiego właśnie oto proszku. Natomiast było mi rzeczywiście trudno nie jeść normalnego jedzenia w sytuacji, w której wszyscy dookoła mnie to normalne jedzenie sobie jedli. I taki sposób, w jaki ja to jem w tej chwili, czyli jeden posiłek w ciągu dnia, wydaje mi się optymalny pod kątem wykorzystania tej żywności na co dzień. No bo robiąc zapas żywności, musimy robić go tak, żebyśmy mogli z niego korzystać w trudnych czasach, ale też na co dzień. Na co dzień musimy tę żywność jeść, żeby ona nam się nie przeterminowała. Z tego powodu pewne rzeczy jest łatwiej mieć w zapasie żywności, na przykład ryż. Jest osobny materiał o tym, dlaczego warto jest mieć ryż na trudne czasy, a pewne posiłki, pewne produkty żywnościowe jest trudniej mieć w zapasie żywności, bo na przykład niektórzy mogą mieć kłopot z wcieleniem do swojego codziennego jadłospisu jakichś konserw mięsnych, czy nie wiem, liofilizowanej żywności. Jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast tę żywność wydaje mi się, że można włączyć właśnie w taki sposób, jak ja robię to teraz, do żywności całkiem łatwo.
I teraz tak. Ten produkt ma mniej więcej roczny termin przydatności do spożycia. Akurat to, co ja dostałem, jest ważne do 20 października 2017 roku, czyli możemy przyjąć, że nieco ponad 8 miesięcy od teraz. Ponieważ ja to kupiłem na przełomie grudnia i stycznia, możemy dla uproszczenia przyjąć, że powiedzmy 10 miesięcy do momentu, kiedy ja to kupię, jest termin przydatności do spożycia. I pewnie można go przeciągnąć dłużej. No ale załóżmy, że chcemy zużyć to w całości w ciągu 10 miesięcy od kiedy kupimy. Pytanie teraz brzmi, jak duży zapas żywności jestem w stanie zatem zrobić takim oto produktem? No to policzmy. Jeśli ja dam jeden posiłek taki w ciągu dnia z 5, no to w ciągu 10 miesięcy zużyję zapas żywności na 2 miesiące. Tak to łatwo jest przeliczyć. Czyli mogę mieć cały czas w rotacji zapas takiej oto żywności na 2 miesiące niejedzenia zupełnie niczego innego. Czy to jest dużo? Myślę, że sporo. No, zapas na 2 miesiące, taki kompletny, zbilansowany pod względem składników odżywczych zapas żywności nie jest zrobić łatwo. Jakikolwiek, tak? Nie jest łatwo mieć jednocześnie skrobie, żeby mieć węglowodany, jakieś tłuszcze, jakieś białko i żeby to wszystko jeszcze dało się przechować bez warunków chłodniczych i żeby to wszystko dało się możliwie łatwo potem przyrządzić, jednocześnie zużyć przed upływem terminu przydatności do spożycia. Taką żywność pod tym kątem można kupować. Ten eksperyment miał pomóc w odpowiedzi na pytanie, czy taką żywność można i warto kupować na trudne czasy. Ten pierwszy fragment, kiedy jadłem wyłącznie to, pokazał, że można żywić się wyłącznie tak. Chociaż tak naprawdę należałoby spróbować ten test przedłużyć na miesiąc czy dwa i rzeczywiście zobaczyć, na poważnie zrobić sobie jakieś badania krwi, moczu, zważyć się i tak dalej przed tym eksperymentem i po upływie tych 2 miesięcy, żeby ocenić, czy rzeczywiście ta żywność jest naprawdę stuprocentowo zbilansowana. Ja tego nie zrobiłem, poza tym byłem w stanie jeść wyłącznie tę żywność tylko przez tydzień, stąd ten mój test wiadomo, że nie jest aż tak miarodajny jak taki dłuższy test. Natomiast wydaje mi się, że jakiś sens w kupieniu tego typu produktów jednak jest. No bo zwróćcie uwagę, mogę sobie jeść wyłącznie to w trudnych czasach, uzupełniając tę dietę o to, co mi się uda zdobyć, co gdzieś tam znajdę w piwnicy, czy co sam sobie przygotuję, jakieś suszone warzywa, owoce, mięso. Albo jeśli nie będę w stanie do tego niczego dołożyć, bo będę musiał siedzieć w domu przez miesiąc, to i tak przeżyję w całkiem dobrym zdrowiu. To też jest ważne. Natomiast odpowiedź na pytanie, czy warto, musicie znaleźć sami. Można łatwo porównać cenę takiej żywności, 2000 kalorii około 30-35 zł dziennie, do na przykład racji Seven Oceans, które kosztują poniżej 30 zł za 2500 kalorii, a więc nieco więcej. Z drugiej strony ta żywność jest lepiej zbilansowana, bogatsza w składniki odżywcze niż racje Seven Oceans. I dlatego sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zrobienie zapasu żywności za jakieś 800 czy 900 zł na miesiąc dla jednej osoby jest atrakcyjne. W codziennym żywieniu z użyciem many mamy tak naprawdę tylko jedną korzyść, mianowicie oszczędność czasu. Ale to też nie do końca, bo jeśli będziemy sobie robić koktajl z owocami czy warzywami i maną, Czy będziemy to musieli przygotowywać, miksować, potem myć to wszystko, to niestety ta oszczędność czasu gdzieś zniknie. Ja w tej chwili kończę drugi karton, czyli żywność na drugi tydzień z tych czterech, które kupiłem i wydaje mi się, że zamówię sobie je jeszcze, bo akurat mnie takie śniadania całkiem się podobają i mnie do moich potrzeb ten zapas żywności pasuje całkiem nieźle. Czy będzie pasować do Waszych? No to już nie jest pytanie do mnie. Oczywiście zachęcam gorąco do subskrypcji naszego kanału, do obejrzenia innych materiałów na temat zapasów żywności, które widzicie w tej chwili na ekranie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie za tydzień. Trzymajcie się!